Ciągle się dziwię, że świat jest tak duży. Ojej! Chciałbym zapytać, lecz nie ma kogo. Ech. Ech.
Ga, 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 gu, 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 ga, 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 ra, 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 ga, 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 gu, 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 ga, ge, go, gu, ga, ge, go, ge, ga, ge, go, ge, ga, ge, go, ga, go, gu, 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 ga, ga, ge, ge, gu, ga, ge, ge, gu, ga, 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 ge, ge, gu, ga. Garażowe historie.
O rany, jak tu ciemno. Gdzie się włącza światło? A może nie ma prądu? Au! Au, aj, aj! Au! Aj! Na pewno nie ma prądu.
Co tu się dzieje? Co to za pudełka?
Ratunku! Pomocy!
Czy to jakiś nowy, kartonowy kolega?
Co? Nie jestem żadnym kała kartonowym. Kolegą mogę być, ale nie kartonowym.
Ha, ha, ha.
A co to za ha, ha, ha? Ktoś się ze mnie śmieje.
Śmiech to zdrowie.
Ale tu nie ma się z czego śmiać. Spotkało mnie nieszczęście.
Szczęście człowieka psuje, nieszczęście hartuje.
Jakie psuje, jakie hartuje. Niech mnie ktoś wypuści.
Tu jest potrzebna ostatnia deska ratunku.
Tu nie jest potrzebna żadna
Deska!
Ło,
O, a pan to kto?
pan Przydaś. A pan?
Miło mi, Gustaw.
Gustaw. Gustaw.
Mhm.
A, znałem jednego Gustawa. Był znanym podróżnikiem, a wiadomo, że podróże kształcą. Gustawie, z pewnością wiesz, że wszystkie drogi prowadzą do Rzymu.
Mhm, ale, ale do jakiego Rzymu? Ja się do żadnego Rzymu nie wybieram. Po co miałbym tam jechać?
Gustawie, ty nic nie rozumiesz.
Hmm?
To tylko takie powiedzenie.
A,
Nie należy rozumieć go dosłownie.
a,
Chodzi o to, że bez względu na wybraną drogę, cel jest zawsze ten sam.
mhm. I?
Wracam do siebie.
A. Wszystko jasne.
O, jesteś w wielkim błędzie. Nic nie jest takie, jakim się wydaje. Zastanawiałem się właśnie, czy...
Panie Przydasiu,
Tak?
Panie Przydasiu, powiedziałem wszystko jasne, bo już wiem, kim pan jest.
A któż to może wiedzieć?
No właśnie, ja wiem. Jest pan filozofem.
Znałem jednego filozofa, ale zaraz, zaraz, czym właściwie zajmuje się filozof?
No właśnie filozof zajmuje się tym, co pan robi, czyli rozmyślaniem o świecie, y, o tym, y, kim y, jesteśmy, jak naprawdę wygląda ten świat, czy rzeczy wydają się takie, jakimi je widzimy.
O, to bardzo trudne pytania.
Ale pan się właśnie nad tym zastanawia. O, weźmy na przykład pana.
Mnie?
Y, tak, na pierwszy rzut oka jest pan pudełkiem.
No tak.
Ale wystarczy, że zrobię tak. I teraz może być pan doskonałym miejscem do schowania się.
Mogę być.
Mhm. Mm. Ojej! Co ja znalazłem? Mm, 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 mm. A jeśli to przymocujemy... O! Tutaj to może być pan żaglówką.
A tak, mogę być żaglówką.
Mhm. Y, a jeśli... O! Zamkniemy te klapki, to może być pan biurkiem.
Zawsze chciałem być biurkiem.
Mm. Y, zobaczmy, co tu jeszcze mamy. O! Mm. A, nie, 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 nie. O! Mm. A teraz może być pan dżentelmenem.
O, to mi się podoba.
<laughs>
Gustawie, i czy to właśnie jest filozofia?
Tak, tylko wcale nie trzeba się przebierać, żeby rozmyślać o tym, kim się jest.
No dobrze, a czy oprócz mnie znasz jakichś innych filozofów?
Oczywiście, całe gromady filozofów.
Jak to?
I, i każdy jest filozofem. Przecież każdy się czasami zastanawia, kim jest, co jest dobre, a co złe. Stawia pytania, na które nie ma jasnych i oczywistych odpowiedzi. A wiesz, kto jest najlepszym filozofem?
Przecież jasne, że ja.
Hm, jest jednak ktoś, kto zadaje więcej pytań.
O, wiem, panie na poczcie.
Ha!
A dokąd ta paczka? A gdzie awizo?
Mhm. Mhm.
A dlaczego nikt nie odebrał tej przesyłki?
Haha, te pytania raczej nie są filozoficzne. Jest jednak pewna grupa ludzi, która ciągle zastanawia się i pyta, a dlaczego, a po co, a co to znaczy?
O, nie mam pudełkowego pojęcia, kto to może być.
Panie Przydasiu, najlepszymi filozofami są dzieci. Bez przerwy się zastanawiają i pytają.
O tak.
I na tym właśnie polega filozofia. Nie ma nic złego w zadawaniu pytań.
No dobrze, ale czy znasz jakichś sławnych filozofów?
Och, było ich bardzo wielu. Pisali książki, w których opisywali, jak według nich wygląda świat. Ale byli też tacy, którzy wymyślali na przykład bajki, które miały pomóc w rozmyślaniach.
O, to bardzo ciekawe.
Jeśli chcesz, to mogę ci jedną przeczytać.
O tak!
Lis i kozioł. Już był w ogródku, już witał się z gąską, kiedy skok robiąc wpadł w beczkę wkopaną, gdzie wodę zbierano. Ani pomyśleć o wyskoczeniu, chociaż wody nie było i nawet nie grząsko. Studnia na pół czwarta łokcia. Za wysokie progi na lisie nogi. Zrąb tak gładki, że nigdzie nie wścibić paznokcia. Postaw się teraz w lisa położeniu. Inny zwierz pewno załamałby łapy i bił się w chrapy, wołając gromu, ażeby go dobił. Nasz lis takich głupstw nie robił. Wie, że rozpaczać jest to zło przydawać do zła. Zawsze maca wkoło zębem, a patrzy w górę. Jakoż wkrótce ujrzał kozła.
stojącego tuż nad zrębem i patrzącego z ciekawością w studnię. Lis więc spuścił pysk na dno, mhm. udając, że pije, cmoka mocno, głośno chłepce i tak sam do siebie szepce. Oto mi woda, takiej nie piłem jak żyję. Smak lodła czysta, cudnie. Chce mi się całemu spłukać, ale mi ją szkoda zbrukać, szkoda, bo po co też to za woda? Kozioł, który tam właśnie przyszedł wody szukać, ej! Krzyknął z góry. Ej ty, ryży kudła, wara od źródła! I hop w dół. Lis mu na kark, a z karku na rogi, a z rogów na drąg i w nogi. Ha!
No, całkiem dobra ta bajka.
A o czym według pana moglibyśmy pofilozofować po tej bajce?
Hmm. No, może o tym, że musimy być jak lis i nie tracić nadziei?
Mhm. No tak, ale przecież okazało się, że dla lisa jest ratunek, a koziołek został w studni.
No i ten koziołek też nie może tracić nadziei.
Aha. Hmm. A może ta bajka była o tym, że nie powinniśmy, tak jak zrobił koziołek, wierzyć we wszystko, co mówią e, inni?
O, to bardzo ciekawe.
Mhm. A, a może, że powinniśmy się bardziej rozglądać i unikać wpadania do studni?
O tak!
A może...
O, już wystarczy. Filozofowanie jest bardzo męczące.
Zgadzam się z panem. O rany, ale już późno. Mm. Mm. O.
Mm. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
Ha, wygodnie panu?
O tak. Dobranoc.
Dobranoc, panie Przydasiu.
A ja teraz pozastanawiam się, czy sprzątać, czy nie sprzątać. Oto jest pytanie. Ha, nie sprzątać.
Są łatwe pytania, trudne odpowiedzi. O tak. Spytałem sam siebie, co to jest życie. Hmm. Czy wiem? Hmm. Hmm.